Udany powrót.
Gdy kot goni myszkę, zasady są proste.
Po pierwsze i po drugie, nie daj się złapać. Po trzecie, dotrzyj do celu.
Ale dla profesjonalnego trapera Terry'ego Granta tropienie to nie jest zabawa.
Wiedzą, co robią, a ty nie masz pojęcia.
Uciekający mają 36 godzin, by dotrzeć do celu i zmylić pościg. Czy to im wystarczy?
Boję się.
Mantracker. Od poniedziałku do piątku w Extreme.
Co tydzień czworo motoświrów testuje
Mój wózek wymiata.
swoje cacka.
Zaskoczę ich. Jak z salonu. Ale bujawka. Teraz rządzę.
Lecz kto z nich zgarnie nagrodę My Ride Rules w Extreme?
Każdy widz to VIP. Przyciągnij jego uwagę. Reklamuj się z Atmedia.
Kuba sam wybiera zniżki i nie musi o nich pamiętać, bo ma od tego mBank i mOkazję i żadna zniżka już go nie omija. Aśka zarabia na zakupach, bo otworzyła konto w mBanku. Z mOkazjami zyska nawet 500 zł, kupując ubrania, bilety do kina czy benzynę. Podobnie jak Marta, która wypatruje zniżek i gdy pojawią się nowe, od razu klika do koleżanek. Otwórz konto w mBanku i zarabiaj nawet 500 zł rocznie na zakupach. mBank. Poznaj nas na nowo.
Od 1999 roku Expect towarzyszy kibicom z całego świata. Największe ligi, najlepsze mecze, najwybitniejsi gracze i najpiękniejsze bramki. Poczuj pasję wygrywania, uwolnij emocje i podejmij wyzwanie. Ściągnij aplikację na komórkę lub graj w internecie. Sprawdź teraz.
Expect.com. Experience is everything.
Powróćmy do źródeł, do natury, z której czerpiemy radość i siłę. Stąd pochodzi kropla Beskidu, krystalicznie czysta woda wydobywana w Beskidzie Sądeckim. Teraz jeszcze więcej wody w tej samej cenie. Kropla Beskidu w nowej, większej butelce.
Rama. Czy można zobaczyć jej smak? O, z łatwością. Bo po prostu widać, że smakuje każdemu. Przepyszna. Ale Rama ma też coś, czego nie da się zobaczyć. To wysokiej jakości składniki, z których jest zrobiona. To one sprawiają, że Rama jest taka dobra.
Rama. Smak i jakość.
100 lat, 100 lat, Mira.
Och, Włada to dla mnie?
Wprawdzie nie wypada pytać o wiek, ale...
78 wiosen.
Cała Mira szczera do bólu.
Dlatego podoba mi się Włąga.com. Tu nikt nie owija w bawełnę.
Jubilatka ma rację. Włąga.com wszystko zawsze jasno, szczerze i po prostu. Szybkie pożyczki, bez niespodzianek.
No właśnie. A tort sama piekłaś? O.
Tak, ale wyszedł mi z zakalcem.
My one direction is right on through. I love this feeling. It's a good time, it's a good place, it's a good day of the year. Yeah, I love this life.
Teraz jeszcze więcej wody w tej samej cenie. Kropla Beskidu w nowej, większej butelce.
Hi,